W obecnie robionej chuście pojawiły się koraliki, które wymyśliłam sobie, że będę wplatała wszędzie tam, gdzie robię trzy oczka razem. I do wplatania tych koralików wykorzystuję tak przemyślne narzędzie, jak dawno już nie do kupienia, przyrząd do repasacji pończoch, czyli do podciągania oczek w pończochach. On ma, jest bardzo cienki i ma taki malusieńki haczyk i dzięki temu przechodzi przez większość koralików, jakie są dostępne. Problem jest taki, że zazwyczaj usiłujemy to robić szydełkiem i okazuje się, że się, i okazuje się, że nawet najcieńsze szydełko jest troszeczkę za grube, żeby przez taki koralik przejść. Natomiast dzięki takiemu przyrządowi udaje się to zrobić. Najpierw pokażę, jak przepleść koralik właśnie dzięki temu fajnemu narzędziu, natomiast później pokażę, jak sobie poradzić, jeżeli się czegoś takiego nie ma. Kiedy dochodzę do miejsca, w którym ma się pojawić koralik, a u mnie jest to każde miejsce, gdzie robię trzy oczka razem, to rzeczywiście przerabiam sobie te trzy oczka razem i kiedy mam już wyciągnięte nowe oczko, przekładam je sobie z powrotem na lewy drut, ponieważ jest mi tak wygodniej. Na moje narzędzie zbrodni nabijam koralik i zaczepiam sobie nitkę, przeciągam przez koralik, zdejmuję i taką gotową nową pętelkę przekładam sobie na prawy drut, oczywiście mocno dociągając. Tym sposobem tuż po zrobieniu trzech razem mam ładnie trzymający się koralik, który nigdzie się nie przesunie i który tak jakby nie nadwyręża nitki, ponieważ nie jest zaczepiony nigdzie pojedynczo, przechodzi przez caluteńkie oczko. Oczywiście jeżeli chcemy sobie przełożyć koralik po prostu nad jakimkolwiek prawym oczkiem, to też przerabiamy je sobie na prawo i przez to oczko przekładamy koralik. Ja to teraz zrobię, pokazując, jak sobie poradzić, kiedy nie ma się takiego sprytnego urządzenia. Można sobie wtedy poradzić, używając zwykłej nitki, najlepiej takiej, która się nam nie rozwarstwia, ale okazuje się, że znalezienie takiej nitki, która by się nie rozwarstwiała, nie jest wcale takie proste. Za to, co ciekawe, bardzo dobrze sprawdza się nić dentystyczna. Taka nitka, przez to, że jest woskowana, ma troszeczkę mniejszą tendencję do rozwarstwiania się, a nawet jeżeli nam się rozwarstwi, to po prostu urywamy sobie następny kawałek. I przy pomocy takiej nitki też można przeplatać koraliki. Wprawdzie nie jest to już takie szybkie, ale jednak możliwe. Taką nitkę przekładamy sobie przez oczko, gdzie chcemy, żeby się znalazł koralik. Przekładamy jeden jej koniec, tak żeby to oczko znalazło się tak jakby na naszej nitce dentystycznej. Składamy sobie dwie, dwa kawałki razem.
I teraz te dwa kawałki razem przekładamy sobie przez koralik. I tutaj właśnie jest ten problem, że nie jest to już takie szybkie, ani takie miłe. Najlepiej jest to zrobić najpierw wsuwając jeden koniec, potem drugi. I kiedy mamy już na tych dwóch końcach nasz koralik, zsuwamy go sobie na włóczkę. Nitkę odkładamy do dalszego użycia, a koralik mamy ślicznie przepleciony przez nitkę, która, który właśnie nam uciekł, bo okazało się, że ściągnęłam go troszeczkę za wcześnie. To zrobimy to jeszcze raz. Wracamy z oczkiem na drut. Nitkę przez oczko. Pilnujemy, żeby nam się to oczko nie zsunęło. I przeplatamy sobie nitkę przez koralik. Jeden koniec nitki i drugi koniec nitki. Mamy koralik, teraz już nic złego nam się nie wydarzy. Zdejmujemy sobie oczko z drutu, przekładamy i wkładamy drut powyżej. Teraz już żadne niespodzianki nas nie czekają. Mamy dwa koraliki obok siebie. Pierwszy przewleczony przy użyciu narzędzi do reparacji pończoch, natomiast drugi przy użyciu akurat tutaj nitki dentystycznej. Oczywiście można znaleźć też bardzo cienką żyłkę i to jest najlepsze rozwiązanie, ale jeżeli akurat ktoś nie robi biżuterii w domu, nitka dentystyczna będzie nam się sprawdzała idealnie.